Cóż to za koszmar?
To nie był nocny koszmar, młody wodzu, ale wizja. Chodź za mną, a pokażę ci, co kryje przyszłość.
Nie wiem, co to wszystko oznacza, ale chcę się dowiedzieć.
Najpierw wybierz trala. Aby to uczynić, kliknij na nim lewym przyciskiem w głównym oknie.
Jestem wodzem.
Znakomicie. Wygląda na to, że aż rwiesz się do dzieła. Jednak najpierw musisz nauczyć się wydawać tralowi rozkazy. Spróbuj wydać tralowi rozkaz przejścia ścieżką do pobliskiego proporca. Aby to uczynić, kliknij na przycisku ruch w prawym dolnym rogu ekranu, a następnie kliknij na proporcu. Dobra robota. Jednak obóz orków wciąż jest jeszcze daleko. Aby dojść do następnego proporca, przewiń ekran na północ, przesuwając mysz do górnej krawędzi ekranu.
Dabu.
Bardzo dobrze. Droga do następnego proporca wiedzie przez zaciemniony obszar. Jest to teren, który nie został jeszcze odkryty.
Tak.
Zauważ, jak zaciemniony obszar zmniejsza się w miarę, gdy tral przez niego przechodzi. W ten sposób zaznaczane są tereny, które zostały już zbadane. Wybierz trala i rozkaż mu dojść do proporca w środku obozu.
Loktar, moi wojownicy! Jesteśmy na twoje rozkazy, wodzu.
Aby tral i wojownicy poruszali się razem, muszą najpierw zostać zaznaczeni.
Duchy są niespokojne.
Kiedy twoi wojownicy zostali już zaznaczeni, wydaj im rozkaz przejścia do następnego proporca.
Przygotujcie się! Wyczuwam przed nami gnola!
Aby wydać wojownikom trala rozkaz zabicia tego plugawego stwora, zaznacz swoje oddziały, kliknij na przycisku atak, a następnie kliknij na gnolu.
Przyszedł twój czas.
To był tylko zwiadowca. Obóz gnoli leży przed nami.
Rozkaż żołnierzom przeprowadzić atak na obozowisko wroga. Aby to uczynić, wybierz wszystkich żołnierzy, kliknij przycisk atak, a następnie kliknij lewym klawiszem myszki na środku obozu gnoli.
Dobra robota. Zauważ, że po wygranej walce Thrall zyskał poziom doświadczenia. Tylko bohaterowie mogą zdobywać doświadczenie, co sprawia, że z czasem mogą stać się niezwykle potężni. Z każdym zyskanym poziomem bohaterowie otrzymują punkt heroizmu. Punkty też można wykorzystać do zdobycia nowych umiejętności lub udoskonalenia tych już posiadanych. Aby wydać punkty heroizmu Thralla, kliknij na przycisku umiejętności bohatera w prawym dolnym rogu ekranu. Za każdym razem, gdy klikniesz na ten przycisk.
Za honor. Dabu.
Wodzu, odkryliśmy grupę murloków w pobliskiej rzece.
Murloki stanowią wymarzone cele dla twojego nowego czaru o nazwie Seryjne Błyskawice. Aby Thrall użył tej nowej umiejętności, kliknij na przycisku seryjnych błyskawic, a następnie kliknij lewym przyciskiem myszki na jednym z murloków.
Nie przeżyje. Tak.
Niektóre z pokonanych potworów zostawiają po sobie skarby. W skrzyniach znaleźć można potężne magiczne przedmioty. Ta skrzynia zawierała miksturę many. Zauważ, że mikstura zajmuje teraz jedno z miejsc w ekwipunku Thralla w połowie dolnej części ekranu. Mikstura many może zostać użyta w celu uzupełnienia energii magicznej bohatera potrzebnej do rzucania zaklęć takich jak seryjne błyskawice.
Za Doomhammera. Za honor. Tak. Za honor.
Wycie wilka sygnalizuje nadejście nocy.
Strzeżcie się, wojownicy, niech zmrok nie stępi waszych zmysłów.
Za honor. Dabu.
Ogr. Gdyby bestia nie spała, to czekałaby nas ciężka bitwa.
Przyszedł twój czas.
W chwili obecnej Thrall ma niewiele many. Użycie mikstury many odświeży Thralla i szybko odnowi zasoby energii konieczne do rzucania czarów.
Witaj, synu Durotana. Wiedziałem, że odnajdziesz drogę.
To ciebie widziałem w mojej wizji. Kim jesteś? Skąd mnie znasz?
Wiem dużo o wielu sprawach, młody wodzu, także o tobie i twoim ludzie. Moja tożsamość nie jest w tej chwili ważna. Naprawdę istotne jest zaś to, abyś zebrał swych współplemieńców i natychmiast opuścił tę ziemię.
Opuścić tę ziemię? Co to wszystko znaczy, człowieku?
Człowieku. <laughs> Straciłem swoje człowieczeństwo dawno temu. Teraz jestem czymś innym. Wiedz, że widziałem przyszłość i wielki płonący cień, który nadciąga, aby pochłonąć nasz świat. Ty także go wyczuwasz, prawda?
Demony, one wracają.
Tak. I tylko prowadząc swój lud za morze, do dalekich krain Kalimdoru, będziecie mieli szansę się im przeciwstawić.
Ale jak możemy?
Z czasem odpowiem na wszystkie twoje pytania, młody wodzu. Teraz powinieneś zebrać swych wojowników i przygotować się do opuszczenia tej krainy. Jeszcze się spotkamy.
To wszystko wydaje się bez sensu, ale duchy mówią mi, że powinienem mu zaufać.